Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii filmów edukacyjnych Medycyna Estetyczna Bez Tajemnic. Dzisiaj chciałbym Wam co nieco opowiedzieć na temat zabiegów laserowych. Lasery mają bardzo szerokie spektrum zastosowań w medycynie estetycznej. Ich możliwości są praktycznie nieograniczone. Ja opowiem Wam kilka zdań na temat najnowocześniejszej platformy laserowej na świecie, Alma Harmony XL Pro. Tym sprzętem dysponujemy od niedawna w naszej klinice. Jestem zachwycony efektami działania tego lasera. Posiadamy 4 głowice, każda z nich jest ukierunkowana do rozwiązywania adekwatnych problemów skóry. Możemy dostosować działanie każdej głowicy do Twojego problemu, rozwiązać go szybko, w sposób trwały i w sposób efektywny. Za chwilkę opowiem o każdej z tych głowic. Powiem, jakie są wskazania, jak wygląda okres pozabiegowy, o czym należy pamiętać. Zapraszam. Zacznijmy od omówienia pierwszej głowicy. Jest to laser iPixel. iPixel, czyli laser frakcyjny ablacyjny. Co to oznacza? Laser ten gruntownie, dogłębnie przebudowuje uszkodzoną skórę, działa przeciwzmarszczkowo, redukuje rozszerzone pory, usuwa blizny, między innymi potrądzikowe, ale nie tylko, redukuje przebarwienia, poprawia koloryt skóry, ma takie działanie odświeżające, rewitalizujące, jest doskonałym rozwiązaniem dla skór, które wymagają odmłodzenia. Kolejna głowica to jest Clear Lift. Jest to jedna z moich ulubionych głowic, dlatego że w swojej pracy skupiam się bardzo na poprawie owalu twarzy, na ujędrnianiu skóry. Ta głowica przynosi niesamowity efekt ujędrnienia skóry, jej zagęszczenia, przebudowy, poprawia się owal twarzy. Możemy nią również niwelować przebarwienia. Ma też zastosowanie w usuwaniu tatuaży, makijaży permanentnych, także bardzo szerokie jest spektrum działania tej głowicy. Kolejna głowica to jest DIVL. DIVL ma zastosowanie w redukcji przebarwień, w niwelowaniu rozszerzonych naczynek, redukowaniu rumienia. Jest to jedna z najlepszych głowic dostępnych na rynku, które są w stanie uporać się z tymi bardzo trudnymi mankamentami skóry.
Ostatnią głowicą, którą omówię, jest NIR. NIR jest to głowica laserowa, która opiera się na działaniu podczerwieni. Uzyskujemy tutaj doskonały efekt termoliftingu skóry, ujędrnienia wiotkiej skóry nie tylko w obszarze twarzy, ale również przedramion, brzucha, ud, pośladków. Jeżeli chodzi o wykorzystanie na twarzy, ja lubię stosować NIR jako zabieg bankietowy przed wielkim wyjściem. Daje niesamowity efekt świeżości skóry i nie przynosi żadnych skutków ubocznych, nie widać śladu użytkowania tej głowicy, także przed wielkim wyjściem jest to rewelacyjna metoda na odświeżenie skóry. Dziękuję bardzo.